Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w GTA 5. Dzisiaj pomyślałem, że pojedziemy sobie do bazy wojskowej. Jestem chyba pewny, że jadę dobrze, ponieważ wcześniej, to dokładnie wczoraj, grając sobie tak na luzaka, zwiedzając jeszcze mapkę, znalazłem tą bazę w końcu. Tak przypadkowo zupełnie. I zacząłem się troszkę tam bawić. Znaczy jest tam frajda, fajna frajda i mam taki mały pomysł, troszeczkę pogram dzisiaj na kodach. Tam jedna osoba z was tak strasznie prosi, żebym grał na tych kodach. Dobra, to zagram na tych kodach, w sumie fajna zabawa. Ale tylko tam dojadę. Tylko tam dojadę i zaraz będziemy robić rozpierduchę. Okej, już dojeżdżamy chyba na miejsce. Tak mi się wydaje, że to jest ta baza wojskowa. Chyba tak, to jest chyba baza wojskowa. Ja tu się długo bawiłem wczoraj. Miałem niezłą jazdę. Szczególnie co wyprawiały czołgi. Miałem włączyć nagrywanie, bo naprawdę chciałem to pokazać, ale było już tak późno, że dzieciak jeszcze na dodatek spał za mną i już nie chciałem go budzić, bo pewnie moimi krzykami, moim gadaniem bym go obudził zaraz. Ale dobra, już jesteśmy, to się tutaj skręcało. To się tutaj jechało. Dobra. Teraz tak, miałem sobie wpisać kodzik. Który to był? Mam tu z boku. Tak. Mam 5 minut, że mi nic nie zrobią, ale jeszcze chciałem coś dać. Gdzie to było? Bo nie próbowałem tego. Tak to się pisało? O! Aktywacja, znaczy grawitacja księżycowa. Jak idę, to widać, że idę normalnie. A mam tu fajnego, kupiłem sobie. Nową broń. Idź ode mnie, ja chcę do czołgów. Tylko czy ta grawitacja księżycowa działa na wszystkich, czy tylko na mnie? No nie wiem. Chociaż te auta normalnie jeżdżą, to czemu moje auto nie chciało jeździć?
Okej. A to nie mówcie, że jak sobie wpiszę, tylko to i działa na auto, którym jechałem. Dlaczego tak jest brzydko? Ale dobra. Pobawmy się troszkę. Jeszcze jeden chciałem kodzik. Tak to było? Czemu nie działa? A taki wręcz, ale... <laughs> Jak wyskoczył? Jezu, co tu się <laughs> dzieje w ogóle? Masakra. Gdzie są czołgi? Jest czołg. <laughs> Ja nie mogę. Boże święty, co tu się dzieje? Oni się sami nawzajem rozwalą. Spójrzcie. Co to jest? O, taka jakaś. Jakie debile! Sami się rozwalili. O, dzięki. Ja mam czołga! Mam czołga! Ale jazda. Jak się stąd wyjeżdżało? Tu? Nie, gdzieś tu? On pojechał na miasto. Tu się chyba wyjeżdżało. Ciężko się steruje takim. Nie umiem jeździć. Kurde, nawet wysoko mogę strzelać. Ale jazda, tylko nietykalność. A, ciul z nietykalnością, jestem w czołgu. O rany! Ale fajnie. Zarąbałem czołg z bazy. No gdyby nie kot, to na pewno bym go. Jezu, jak to szybko. Słyszałem, że można tym właśnie rozwalać. Policjanty to są głupie tutaj. Ja bym w życiu na czołga nie wystartował.
<laughs> Ja. Nie no, trafiłem go. Ale jazda, ten jest już za bardzo, za wysoko. Jak spadł. Jaka jazda. Chodź tu. Nie przeszkadzaj mi. Nie mogę go uderzyć. Przewiózł mnie. Ale gościu nie spadł z tego auta. Jać. O nie, palę się. No to mamy przerąbane. To nic. Dobrze pisałem? Mamy to. A ja się może tylko po prostu zacząłem palić. Może od innego auta się zapaliłem. A ja chcę jeszcze raz helikopter ściągnąć. Nie trafiłem, kurde. Kurde! Dostał! Jeszcze mu poprawimy. Kurde. Dobra. Co to leciało? Widzieliście to? Piękne to jest po prostu. Piękne. Ale to zawiodłem się na tej grawitacji. Mogłem to wcześniej sprawdzić, jak wiedziałem. Was pewnie też zawiodłem. Co mnie tak rzuca? Jakby gąsienica padła. Ale to też jest fajny widok. Ale czemu mnie czołgi nie gonią?
Muszę jeszcze zarąbać ten odrzutowiec. Ale to myślę, że zostawię na przyszły odcinek. A później będę próbował... No nie chcę radio. Działo czołgowe? Jest tu takie coś? Jak się je? Aha, może po prostu... Ej, nie mogę się ruszyć. Chyba muszę iść po nowy czołg. O, ale jazda. Bo ten się zepsuł. Nie jeździ. Pożyczcie mi na chwilę. Może mnie nie rozwalą, zanim tam dojadę. Mam 2 minuty. Myślę, że zdążę ukraść jakiś jeszcze jeden czołg. Myślę, że tak. O, coś. Gdzie są czołgi? Chyba schowali wszystkie, żebym im nie wziął. Albo źle pojechałem, powinienem pojechać tam pewnie za siatkę. Tak. Tu jedziemy. Kurde, mamy coraz mniej czasu. Jest! <laughs> Nie mogę. To nie jest jakiś lewy gość w tym czołgu. On się sam rozwalił. <laughs> Jakie jełopy. Daj mi go! Siadaj! O Jezus ma. O Jezus ma. <laughs> Chyba nie uda nam się zdobyć nowego czołga. Bo oni się sami tu wybiją. No to już mam czołg, tak.
Dobra. Bo żeby odcinek się nie przedłużał też, to już na tym se daruję. Niech mnie zabiją. Jak biegną. Gdzieś tu była ciężarówka. Tu jest. Mam 13, 12 sekund. Jeszcze wskoczę do ciężarówki i gdzieś odjadę. Szybko! Nie zdążę. Nie! <laughs> Wywalił mnie! Wywalił mnie i mnie zabiją teraz. Jak on długo naprawia, znaczy ten, próbował odpalić. Dobra. Fajna zabawa jest z czołgami. To ja będę się z wami żegnał i na razie, cześć.